Cześć, tu George, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj kolejny odcinek z Mobile Legends Adventure. A dzisiaj zajmiemy się przejściem drugiego rozdziału Akashic Ruins, a nazywa się on Matrix Shrine. A więc startujemy! Co my tu mamy? Na pewno trzeba pokonać tego przeciwnika, bo dalej nie przejdę. Tam jest jakiś klucz, dobra. Selenę wyrzucamy, dajemy Mechalaile. Jak pamiętacie, na ostatnim odcinku wypadła druga i mamy już czerwoną gwiazdkową. Mechalaile. Nie sprawił problemów za bardzo ten przeciwnik, oprócz tego, że ciągle się te stworki rozdwajały. Dobra, co my tu mamy? Jakieś ulepszenia? Co to może być? Nie wiem. Pierścień? Jakiś list? Ciekawe. Klucz. Do tego zakątka? Chociaż... No nie wiem. Najpierw może pójdźmy tu, bo tu jest mniej do wydania. Ale tam i tak trzeba będzie pójść. Się obawiam. No dobra. Kolejny przeciwnik pokonany. Bierzemy coś i bierzemy skrzyneczki. Mam 200 diamentów. Tu coś bierzemy. Aha. Uleczenie teamu. No dobra. Aha, mamy iść. Tu otworzyć te drzwi, wziąć kolejny klucz i wtedy będziemy mieli tu żółty klucz na to. I niebieski klucz na to. Dobra. Trzeba tego bossa pokonać i wziąć tamte trzy, w sumie 9 fioletowych ogniów. Może ogni? No dobra. Ale raczej nie powinno być problemów. Uuu, z Van Van są jakieś problemy. Van Van! O nie! Van Van została pokonana. Co my teraz zrobimy?
O, to dla Frey Sabra, czemu nie? A tu też mamy niebieski klucz, a może na to ten niebieski klucz? I skrzyneczka. O, 5 takich biletów. No właśnie, zapomniałem wam powiedzieć. Jak już przejdziemy drugi rozdział, to będzie dużo samonów. Dobra, to można iść chyba. Bo najpierw zmarnujemy 3 esencje ognia, a później i tak weźmiemy te 3 ognia. A tu są 3 skrzynki, więc się opłaca. No to dobra, weźmiemy tego Gorda. Ciekawe, jak się będzie sprawował. No dobra. No. Jak na razie to nawet, nawet. Niezbyt dużo mu zadali. Nie zdążył pokazać, jak mocny jest ult, bo użył go dopiero na koniec. No dla Gorda to nie wiem, czy... O dobra. Może być to. Open, open i open. Dobra. Teraz idziemy tu. A co się stało z Sabrem? Nie mówcie, że zginął. O nie. Och no, tak być nie może. No może ta Lolita sobie poradzi jakoś. Za to Gord sobie nie poradzi. O nie, o nie, o nie. Team się rozwala. To jak my wygramy z bossem? Marta nie za bardzo. No dobra. O, do pomocy ktoś. Hylos, Bruno albo Odette. Ja bym wziął Hylosa. Ile on ma mocy? Ale to, czemu tak Bruno mało ma tej mocy? Dobra, ja biorę Hylosa. Bo on ma najwięcej. Plus 1, plus 1, plus 3, plus 3. Ile tego tu jest? Skrzynka jeszcze. O, leczenie, to się przyda. Tylko czy to wskrzesza zmarłych? Nie. No dobra, przynajmniej wszyscy mają całe życie. Zawsze coś. No dobra. Hylosa dajemy. Można skipnąć bitwę, ale my nie chcemy. Jest też słaby ten przeciwnik. Wcześniej był mocny strasznie. Dalej, Lolita, dasz radę. A nawet sobie radzi jakoś ta Lolita.
No dobra. Może być to. Otwieramy drzwi. Bierzemy klucze. O matko, kto to jest? Uff, jakiś duch straszył. Uff, zlitowaliby się. 3, 4, 5, 6, 7 plus 5, 12. No dobra, czyli powinniśmy wszystkich pokonać. Ale mi tak nie chce się tego bossa pokonywać, bo boję się, że mi kogoś pokona. No chyba, że mi nie zaliczą na 100%, no to będę musiał. Przecież za tego bossa, który jest minus 5, to przecież jest główna nagroda, więc... Jeśli nie zaliczymy na 100%, to pokonamy tego przeciwnika jednego. No dobra. No na razie łatwo idzie. To może z bossem nie będzie tak źle. Dobra, co my tu mamy? Tech. No dobra, może być dla Mechalaili i Lolity. I co w tej skrzyneczce mamy? A serio? No to mamy dużo. I dobra. Nie wiem, czy nie powinienem rozwalić tamtego bossa, ale niech będzie. Tu w sumie muszę rozwalić tylko jednego. Bo już mam wtedy dwie skrzynki. Dobra, lepiej już tych wszystkich rozwalę. Bo i tak mi jakoś dużo nie zadają. Przynajmniej ci za jeden. Dla Chylonsa to tak... O, to dla prawie wszystkich, a no to mi się już podoba. To bierzemy. I lecimy! Już Mechala ile użyła ult tak szybko. No ładuje to tak średnio, ale... No dobra. Mamy tu coś takiego, niech już będzie. I teraz to... No nie wiem, czy ten Minsitthar nam za dużo zrobi z tym Gordem. Jak coś, to zmienimy postać, no i tyle. Chociaż nie wiem, czy na tym levelu 11 to jest dobry pomysł. Mamy 207 tysięcy, oni mają 140 ileś. Więc nie powinno być źle.
No już Minsitthara, Gorda i wszystkich zlikwidowali. Jaka to jest mocna drużyna. Chyba przez tego Hylosa. Nie wiem co wziąć, niech będzie to. Ja się nie znam na tych przedmiotach. No dobra. Lecimy do kolejnych drzwi. I ostatni boss. O matko, 120 poziom. Ale i tak ma dużo mniej od nas. Mamy 213, a on 172 tysiące. Mam nadzieję, że nie będzie sprawiał problemów wielkich. O, Lolita nareszcie ogłuszyła swoim ultem. No i odepchnięci przez Silvannę, świetnie. Nie ma, nie ma, nie ma. Tylko Lolitę trochę zadali Lolicie, a tak to. Tak nie ma znaczenia. Chapter complete! Juhu! A w skrzynce ostatniej co? Róg. A to ci dopiero. Horn of Courage. Ciekawe. No dobra. Przeszliśmy. Sprawdźmy, co to jest. W herosach się coś świeci. A tu to jest. Aha, z tego pierwszego daliśmy do Van Van. To teraz dajemy do Frey. A później damy do Mechalaili. A już mamy w ogóle na 101 poziom. <laughs> Ognia. Tego. <laughs> Ale nie mamy buteleczek za to. O matko. Dobra. Odbieramy. I co? Lecimy z samonami, patrzy, 20 biletów. I jeszcze 3300 diamentów. Lecimy! Rysujemy jakieś piękne serduszko, żeby dostać Freję i mieć 3 czerwonogwiazdkową. 3 czerwonogwiazdkowa Freya to by było coś. <gasps> Mamy coś! A jest to Hayabusa. No w sumie. Czerwonogwiazdkowy, czemu nie? Tak go nie używam, ale dobra. I teraz... No, nic nie ma. Spodziewałem się tego. <laughs> A teraz... Prosimy, prosimy postać pięciogwiazdkową. Czy się doprosimy? Doprosimy się ładowania. Halo, halo.
Szkoda. Nie ma. Nie ma, nie ma. Ale... O, tu jest nawet karta już. Są fuzje i pokażę wam, co jeszcze będzie. Co my tu mamy? Możemy dwuczerwonogwiazdkową Wanwan zrobić. To ja ją robię. No tak, no poświęcamy Hayabusę, bo ja już i tak go nie używam. I mamy dwuczerwonogwiazdkowe Wanwan. I też brakuje jednej. Tak jak Frey. Dobra, co my tu mamy z tego? No dobra. Franco może być. Bo zrobi się go na czerwonogwiazdkowego. Już będzie do kolejnej postaci. No, fajnie się to wszystko zrobiło tu. A tu mamy 19 tysięcy. A patrzcie się, za 18 tysięcy jest 50 kamieni. Kupujemy. I lecimy otwierać. Do plecaka tu mam jakieś jest... Ile tych buteleczek? 449 tysięcy, matko jedyna. I otwieramy! Angela? No dobra. Nowa postać Angela. Idziemy ulepszać. Kogo? Mechalajle czy Wanwan? Ja już nie wiem. No chyba Wanwan, bo jest czerwonogwiazdkowa. I 101 poziom mamy. Teraz będziemy dalej Freję ulepszać, bo Sylwana właśnie skończona na setny poziom. I lecimy teraz dalej z Freją do 120. Aha, o tą Angelę chodzi. Dobra, gdzie ona jest tutaj? Dobra. Gdzie coś odebrać? Aha. <clears throat> Samo się odebrało, dobra. A tu co znowu? Aha. Miejsce się zwolniło. Za tego Hayabusę pewnie. Może... Na pewno nie ci. Może ta Angela? Dobra. Jeszcze questy, o matko. I jeszcze ładowanie. No nareszcie się załadowało. Jakieś monetki, jakieś kawałki. Kawałki?
Aha, świetnie. Trzygwiazdkowe kawałki. Bruno i Jawhead jeszcze mi powiedzcie, że jestem jakaś furia. Nie ma. O, jak dobrze. A tu co znowu? Pasys. Znowu 10 fragmentów? No dobra, nie ma tu nic. A więc pamiętajcie, dużo łapek w górę, a będzie czwarta gra na moim kanale. Nie zapomnijcie też wcisnąć czerwonego przycisku subskrybuj tam na dole. Pa, pa!